Gdybyś miał sześćdziesiąt sekund na przekazanie jednej najważniejszej dla ciebie lekcji całemu światu, to co by to było?
Życie jest jedno i uważam, że trzeba je przeżyć w zgodzie z sobą. Jeżeli dziś, mając lat czterdzieści, tak jak ja, gdy miałem lat dwadzieścia osiem, nie czułem, że chcę już być oficerem, nie chcę być kapitanem za dwa lata, to to za przeproszeniem pierdzielnij. Po prostu zacznij robić to, co kochasz, bo jeżeli będziesz całe życie robił coś, co musisz robić, to nigdy nie będziesz finalnie szczęśliwy. Ja miałem ułożone życie. Oficer, zaraz kapitan, dobre zarobki, ojciec, mama dumni, wszystko. Pieprznąłem wszystko z dnia na dzień. No, z lekkim pewnym planem, tak? Bo nie chciałem tego robić, nie? Najgorsze jest co, to chyba się obudzić w wieku tam sześćdziesięciu siedemdziesięciu lat, sobie pomyśleć, kurwa, co ja, co ja zrobiłem, nie? Stary, gdzie, gdzie te wszystkie moje plany? Gdzie to wszystko, co miałem zrobić, co miałem zrobić? Nic, nic z tego się nie ziściło, nie? Bo, bo się bałem. Nie bać się, najwyżej spierdolisz coś, najwyżej, najwyżej się potkniesz i trzeba będzie to naprawić. I tyle. Życie jest jedno, życie jest złożone z prób, z niepowodzeń, aż, aż za tym piętnastym, dwudziestym piątym czy czterdziestym razem ci wyjdzie, nie? I se staniesz, powiesz, kurwa, warto było, nie? Nie znam nikogo, kto się odpowiednio mocno starał w jakiejkolwiek kwestii, na jakiejkolwiek płaszczyźnie życia. Nie gadał, że coś będzie robił, tylko by faktycznie, kurwa, robił wszystko, żeby to osiągnąć. Nie znam takiej osoby, żeby tego nie osiągnęła, nie? Kontynuuj, rób, a dojdziesz tam, gdzie chcesz, obiecuję ci.